Uwaga! Ten film został stworzony wyłącznie w demonstracyjnych i ogólnokształcących celach. Nie należy powtarzać doświadczenia pokazane w tym filmiku.
Suchy lód. Kurczę, od tej substancji właśnie i zaczął się mój kanał. Najpierw robiliśmy proste eksperymenty. Potem wrzucaliśmy do butelek z napojami. Nawet do stu litrów coli w beczce. Pompowaliśmy ogromne balony dzięki lodu. No i do rzeki wrzucaliśmy ogromne ilości lodu. Do mieszkania w sumie też. Ale jeszcze nigdy, nigdy nie próbowaliśmy zrobić lodowiska z suchego lodu. Przy czym nie tylko my tego nie robiliśmy. Nikt na światowym YouTubie jeszcze tego nie robił. Także co? Trzymajcie kciuki, aby nam to się udało. W sumie to można nie tylko trzymać, ale i dać kciuka w górę pod tym filmikiem już na samym wstępie. Będzie nam bardzo miło. Kochani, pół tony suchego lodu. Właśnie tutaj będziemy robili lodowisko przy pomocy naszego suchego lodu. Ogromne po prostu podziękowania dla firmy Dry Ice Zone, która wysłała nam ten suchy lód i umożliwia nam zrobienie czegoś takiego. Mam jakiś pomysł, ale musimy przetestować, czy w ogóle będzie nam to działać. Pomysłem naszym jest to, aby wziąć jakąś folię, rozłożyć ją ładnie, na tą folię dać lód, nie wiemy jeszcze, jak dużo tego lodu potrzebujemy, i następnie zalać to delikatnie wodą. No i spójrzcie, kochani, po chwili widzicie, że nam tworzy się jedna ogromna bryła lodu. Szczerze wam powiem, na YouTubie nikt, w ogóle na światowym YouTubie nikt tego nie robił. Dlatego my musimy tutaj eksperymentować i pomysłem jest, aby zrobić to gładko, zrobić to po pierwsze równą warstwą lodu i powoli tak wodą tryskać dosłownie, aby ona zamarzała na tym wszystkim. To jest jedyna nasza opcja, aby zrobić to wszystko gładziutko. To chodźcie tutaj, kochani, ponieważ już przygotowaliśmy dwie plandeki łącznie na czterdzieści metrów kwadratowych. Potrzebujemy jeszcze do tego trytytki. Teraz całą tą folię rozkładamy na podwórku i mocujemy trytkami. Myślę, że na lodzie będzie jeszcze lepiej się leżało. Tak. Kochani, a więc stwierdziliśmy na sam początek wziąć dwadzieścia metrów kwadratowych. Nie będziemy szalali, na razie sprawdzimy technologię. Jeżeli wszystko nam pięknie pójdzie, to wiadomo, że dołożymy jeszcze jedną plandekę i zrobimy większe lodowisko, ale mi się wydaje, że jak nawet na taki rozmiar, to i tak jest nieźle. Kochani, po prostu taka odpowiedzialna misja, zamówiliśmy pół tony lodu i naprawdę nie wiemy dokładnie, jak to zrobić. Po prostu nie ma żadnej instrukcji, dlatego będziemy eksperymentowali. Jeżeli nam nie wyjdzie, przepraszam was wszystkich bardzo, ale łapeczki w górę dawajcie, subskrybujcie kanał, że tutaj się staramy wykombinować coś ciekawego, a my się zabieramy.
Trzy! O! Kochani, i już mamy wysypane pół tony suchego lodu tutaj. Tak szczerze, w ogóle to nie jest zauważalne i tak się wydaje, jakbyśmy wysypali dwadzieścia kilo, nie? Ale trzeba brać pod uwagę, że cały czas to sublimuje, paruje i po prostu no nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, nie? Naprawdę... O nie, nie, nie! Także... Nasze zadanie teraz jest wyrównać wszystko do jednego poziomu i potem polewać wodą. Naprawdę tutaj trzeba by było mieć po prostu, nie wiem, pięć dziesięć ton, żeby jakoś to tam ugryźć, nie? Dlatego wszystko wyrównaliśmy. Zima nie idzie do nas, to my idziemy do zimy, nie? I coś tutaj próbujemy wykombinować, także teraz polewamy to wodą. Ale już stopy jest zimno, jak tak siedzę, nie? Po prostu czuję, że stary, że przymarzam po prostu.
Stary, teraz kto dłużej wytrzyma na tym lodzie, kto mu pierwszemu o podeszwy pęknął.
Nie, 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 kto dłużej na słowiańskim przykucie. <laughs> Także no, myślę, że teraz zalewamy po prostu wszystką wodą. W ogóle można by było ciebie przymrozić, stary. Kurczę, nawet jak nam nie wyjdzie, to tak nieziemsko wygląda, że ja jestem w szoku. Dużo pięknych rzeczy robiliśmy na naszych odcinkach, ale jeszcze tak pięknego efektu jak chmury po prostu takiej ładnej nie było. Musimy teraz chwileczkę odczekać, aby ta para gdzieś poszła, żebyśmy zobaczyli, czy w ogóle mamy lód, czy nie. Nagraj, nagraj!
Nagraj! Szefuncie złoty, słuchaj, tak ciężko pracujesz, postanowiłem, że no tak, tak popatrz.
Drinki!
Cyk.
Spójrzcie. <laughs>
Także za kanał.
Za zdrówko. Jeżeli macie równie ciepłą zimę, to polecamy drineczki, nie? To co, za udany odcinek.
Witajcie kochani. Dzisiaj odcinek troszeczkę inny niż zwykłe. Nagrywamy A S M R. Słuchajcie, robimy lodowisko. Mam nadzieję, że słyszycie, jak to pięknie, pięknie w uszach gra jak muzyka.
Problem jest taki, że woda zbiera się w tych dołkach, zobaczcie, i tworzy nam dziury, nie? A na przykład w niektórych momentach, jak tutaj, w ogóle jest sucho, dlatego teraz polewamy od razu, o, i zamiatamy, żeby woda nie stała w jednym miejscu. No i co, Oskar, myślisz o tutaj naszym pięknym lodowisku na willi?
Wiesz co, powiem ci, że już naprawdę nie mogę się doczekać. Z jednej strony chcę schłodzić się na tym wspaniałym lodzie, z drugiej strony nie chcę zostawiać naszego ciepłego jacuzzi.
Tak, ale musimy, także idziemy uprawiać zimowe sporty.
Ty pierwszy.
Czekajcie. Ej, no jeśli tak patrzeć, to łyżwa w sumie jeździ, nie jest to lepki, bo myślałem, że może być lepki. Jak widać, ona jest w stanie jechać, nie tylko, że to się kruszy. W sumie widać, że się kruszy lód i to jest największy problem, że cienki jest, ale można ewentualnie spróbować chociażby ślizgnąć się jeden metr, dlatego no nie mamy nic, po prostu idziemy teraz na całość z Oskarem, z rozpędu jakoś spróbujemy chociażby metr przejechać, nie, żeby to chociażby można było nazwać lodowiskiem.
Dobra, stary, jesteś kurczę gotowy? <laughs> Wielka chwila, chwila prawdy.
Śmierć albo życie, lecimy. Uno, do, tre.
Ty, stary, ej!
Przejechałem!
Jedziemy!
Przejechałem metr! Da się jechać, czekaj.
Tutaj jest okej, kruche.
Dobra, czekaj, ja tutaj, tutaj teraz spróbuję przejechać chociażby metr.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Swoją wagą ty się wbijasz w ziemię, nie?
Te czterdzieści kilo różnicy chyba.
Ja, ja, ja muszę, ja muszę wam pokazać.
Dobra, ja nie...
Da radę, da radę to się przejechać, zobaczcie. No, ile? trzydzieści centymetrów. Mi się wydaje, że teraz jeździmy po folii i po trawie, a nie po lodzie, nie? Ale dobra.
Niewykluczone.
Nie, trzeba jechać od razu, nie trzeba skakać, tylko jechać jakby, nie?
Ej, coś wyszło.
Nie jesteśmy w tym momencie po prostu lodołaczami, że tam gdzie jedziemy, tam właśnie nie ma lodu, on znika po prostu. Zobaczcie, piękna jest warstwa, po prostu niczym tor na lodowisko, także tutaj przetestuję teraz. Co? Ja przejechałem całość, ej! No.
Słuchajcie, zdjąłem łyżwy, bo stwierdziłem, że skoro jestem taki ciężki, to może po prostu nie będę niszczyć tutaj Dawidowi tego lodowiska. Podeszwy są płaskie, są bardziej śliskie, więc po prostu spróbuję zrobić to, co on robi na łyżwach, tylko w swoich butach, nie? Więc trzymajcie kciuki.
Teraz w płot.
Nie, ja po prostu się nie nadaję chyba do tego.
Ale spróbuj tutaj, spróbuj po środku bardziej.
Spójrzcie, jakie to jest w ogóle ciekawe, że miejscami to tak dobrze zadziałało, woda wspaniale to wyrównała, jakby sama się wyrównała, sama się wypoziomowała, a miejscami tam, gdzie lód bardziej już sublimował, czy wchodził w powietrze, to, to jest takie kruche i ten lód po prostu w większym stopniu wystaje z tej wody, nie?
Czyli byśmy musieli mniej dawać lodu, a więcej wody i wtedy, ponieważ no właśnie myśląc o odcinku, chcieliśmy takie coś, żeby wszędzie to było, nie? Tylko że widzicie, tak czy siak, równo nie uda się tego zrobić i największym problemem tu nawet nie jest to, że czy to równe, czy nie, tylko że to kruche, nie?
Jest kruche przede wszystkim.
Kruche, więc to trzeba by było robić grubość, nie wiem, taka grubość może by się nadawała wtedy, nie? Ale to wtedy tyle tego lodu trzeba mieć, kochanie, no to nie wiem, na dwie trzy tony to co najmniej, albo nawet więcej, nawet tak z pięć ton suchego lodu, żeby to lodowisko tutaj zrobić z ogromną grubością, nie?
Nie, na spokojnie.
Dlatego spróbowaliśmy to zrobić, no i widzicie, teraz po prostu mamy kawałki tego lodu.
Myślę, że się nie zmarnują, zaraz tutaj do jedzonka wrzucimy do picia jeszcze.
Nie, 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 po prostu wymyślimy coś lepszego.
Talk to a shorty, she bagging the bugging, and I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe, and forty on fifty is really the time.
Why is you all on my phone like you want me, like you wasn't pushing the kid to the side? I don't know if you.
Thinking I'm blind, cross on my
Oczywiście lód nie może się marnować, dlatego wymyśliliśmy coś lepszego. Wszystko wrzuciliśmy z powrotem do baniaka. Mamy ciepłą wodę w pięciu sześciu wiadrach. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy suchy lód i co? Jesteśmy tu w garażu we cztery osoby, także jeżeli o cztery osoby będzie mniej tutaj, to, to wiecie, wiecie co się działo, nie? Dlatego wlewamy wodę i kochani, teraz będzie ostro. Pierwsze wiadra. Uuu! Wow! Dawaj, dawaj, wlewaj! Zobaczcie, jak szybko to się napełnia, już mamy po kolana, nie? Co najciekawsze, że suchy lód to jest dwutlenek węgla, więc C O dwa, to co mamy w naszych butelkach gazowanych na po napojach. Więc teraz jak opuszczamy się, to czujemy gazy, jakbyś, jakbyś normalnie wypił gazowaną wodą i możesz wdychać gazy, nie? Z samej wody, bez, bez wody, same gazy.
Tutaj nie odleć teraz, stary.
No właśnie, to jest niebezpieczne, ponieważ C O dwa to jest dwutlenek węgla, dlatego jakby nie masz tlenu, dlatego trzeba wietrzyć. Co najciekawsze, że nigdy nie wiemy, jakie jest niebezpieczeństwo na podłodze. Na przykład... Na przykład...
O!
No tutaj dobre, żeby grać w chowanego w takim czymś. Pokaż w ogóle całość, nie? O. Ej, ej, a otwórzmy. Wow! Ale zarąbiście!
Wow! Wszystko po prostu teraz wypłynęło jak jakaś taka woda, nie?
Ej, Oski, wiesz, bo coś ja w kieszeni tutaj mam kilka, kilka takich niebezpiecznych, wybuchowych rzeczy, kochani, oczywiście. Teraz sadzimy petardę, tylko pamiętajcie, pirotechnika tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Wy nigdy tego nie powtarzajcie, robimy wszystko i wyłącznie w ramach eksperymentu, dlatego suchy lód mamy, wodę również mamy, odpalamy petardę, wsadzamy i cieszymy się efektem.
Przybliżyć?
Najważniejsze to nie jest wybuch, najważniejsze to, że rozsadziło to metalowe wiadro. Ja miałem taką nadzieję, że przez lód nie będzie to w stanie aż tak mocno walnąć, kochani. Jedynie to nie mieliśmy za dużo suchego lodu, ponieważ przez ten czas już wysublimował i to dosłownie były resztki, dlatego może nie było tak dymu dużo, ale petardy zawsze są ciekawe, także lecimy. Teraz nam tak smutno się zrobiło, że koniec odcinku, cały czas to bulgoczy, reakcja idzie bardzo fajnie, także po prostu staraliśmy się dla was całą ekipą zrobić coś ciekawego. Widzieliście doskonale, jak to było z lodowiskiem, nie? Troszeczkę coś tam pojeździć dało się, nie? Ale jak widzicie, za mało jednak tego lodu i trzeba by było to po prostu robić w większych objętościach.
Myślę, że następnym razem mielibyśmy więcej doświadczenia, gdyby użyć większej ilości lodu. Też już znamy technikę.
No.
Myślę, że to i tak jakby wyszło lepiej niż się spodziewaliśmy, więc na pewno dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał.
Tak. Tak, dokładnie. I myślę, że na następny rok, czy może nawet w tym roku, ogarniemy coś lepszego, dlatego oczywiście wbijajcie, piszcie pomysły, my publikujemy co drugi dzień, także odcinki pojawiają się regularnie na naszym kanale. Oczywiście od nas podziękowania dla firmy Dry Ice Zone, która i zajmuje się sprzedażą suchego lodu, dzięki czemu mogliśmy poeksperymentować. Was oczywiście zachęcamy do kupna suchego lodu. Wcale to nie jest takie drogie, a różne ciekawe rzeczy można zrobić.
Mega, mega eksperyment można zrobić, naprawdę.
No. Nie zapominajcie oczywiście oglądać, co my tutaj takiego robimy. Żegnamy się, cześć!